Cześć, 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 witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry Terraria na kanale RiviK. A dziś taki też bardziej ogólnikowy odcinek. Zrobimy sobie kilka dodatkowych, fajnych akcesoriów. Między innymi postaram się zrobić Terra Spark Bootsy, Smartfon i może stworzymy sobie nową broń, którą jest Star Cannon. Zapraszam wszystkich do oglądania. Dobra, zaczniemy sobie od Terra Spark Bootsów. Z grubej rury dzisiaj przyciśniemy. Terra Spark Bootsy to właśnie jedno z najlepszych dostępnych akcesorium w grze. Jest ulepszenie właśnie do butów błyskawicy. Więc tak, po kolei. Najpierw musimy sobie stworzyć właśnie owe buty błyskawicy, które ja już mam. Następnie weźmy sobie akcesoria, które będą nam do tego potrzebne. W ogóle ta róża, którą tutaj mam, róża obsydianowa, farmiłem ją chyba z 4 godziny z tych Fire Impów, z tych ognistych, jak to się nazywały? O, z tych ogniste diabliki, z nich chyba z 4 godziny to dropiłem, bo każdy ma 2% szansy na drop. Jak nie wiadomo, niebywale się ucieszyłem, kiedy faktycznie już mi dropnął. To będą nam potrzebne przedmioty do stworzenia tego itemu, tylko widzę, że brakuje mi obsydianu, muszę szybko po niego polecieć na dół. Ponieważ tak, najpierw buty błyskawicy musimy ulepszyć, dając do nich łyżwy. Łyżwy niedawno sobie właśnie znalazłem w biomie zimowym. Zakładając je na nogi, możemy chodzić swobodnie po lodzie, dzięki czemu się po nim dużo szybciej poruszamy i nie kruszymy lodu tego cienkiego na wodzie, który się znajduje. Łącząc je właśnie z butami, daje im właśnie ten sam efekt, tylko że po prostu mamy to wbudowane już w buty. Potrzebuję jeszcze trochę obsydianu, bo muszę stworzyć sobie właśnie obsydianową czaszkę. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Wracam do domu. Chyba 10 sztuk tego było potrzebne bodajże. Dobra, więc tak, najpierw ulepszmy sobie nasze buty błyskawicy do buty mroźnej iskry. To są właśnie teraz, to są właśnie Frost Sparki, tak się nazywają. Fajnie, że im ten efekt chroniący im przechodzi z jednego akcesoria na drugie, bo dawniej było tak, że jak się coś ulepszało, łączyło itemy, to po prostu to ulepszenie na przykład chroniących po prostu jakby zostawało zdjęte z tego i trzeba było to znowu ulepszyć, a to było dość drogie. Dobra, dalej. Musimy sobie iść stworzyć teraz czaszkę. Robimy w ten sposób. Teraz łączymy to z tym w ten sposób. Tworzymy sobie ogniołazy, które tworzymy z tak roztopionego wisiora, który właśnie łączymy z tym naszyjnikiem, który przed chwilą połączyłem. Zapomniałem wam powiedzieć, co to jest i skąd to zdobyć. Możecie to znaleźć w Możecie to zdobyć właśnie łowiąc obsydianowe skrzynie, bo niedawno sobie łowiłem i to znalazłem. To pomyślałem, że możemy właśnie zrobić owe buty. I możecie też znaleźć w niskich partiach jaskiń, dokładnie tutaj, na tym obszarze, na tej wysokości, gdzie się już lawa pojawia w domkach. Dobra. Tworzymy do połączenia również nam potrzebna róża obsydianowa, którą właśnie dropicie z ognistych diablików oraz buty wodnego kroku, które możecie znaleźć w skrzyniach oceanicznych, które możecie wyłowić albo znaleźć na dnie morza. Ogniołazy. Łączymy je teraz ze sobą i tworzymy w ten sposób buty iskry Terrarii. No, przelotny, będzie trzeba je ulepszyć, bo widzę, im to ulepszenie nie przeszło. Więc tak, ma bardzo dużo fajnych ulepszeń. Pozwala latać oraz super szybko biegać, a także zapewnia dodatkową ruchliwość na lodzie. 8% zwiększona szybkość poruszania się. Pozwala chodzić po wodzie, miodzie i lawie. Zapewnia odporność na bloki ognia oraz 7 sekund odporności na lawę. Obniża obrażenia spowodowane dotknięciem lawy. Więc no, jest grubo. No, może nie widać aż takiej różnicy, ale dzięki nim bodajże poruszamy się troszeczkę szybciej, jeśli chodzi o latanie. Na dodatek właśnie łączy umiejętności kilku innych butów. No i w ten sposób właśnie zdobyliśmy przelotne buty Iskry Terrarii. Pójdźmy sobie jeszcze ulepszyć te do Goblin Tinkerera, ze względu na to, że mam dość spory zasób pieniążków i raczej mi starczy, żeby ulepszyć na chroniący. Bardzo bym chciał, może mi się uda. O, tu jest Goblin Tinkerer. Czekajcie, czy to jest materiał w ogóle? Nie, to już jest tak, to już jest końcowy materiał, nie można już tego ulepszyć bardziej. Ciekawe, to będzie kosztować. 25 sztuk złota, no dobra. Strzegący. Dobra, próbujemy dalej. Jeden punkt ochrony to nie. Kurczę, mieliśmy chroniący, ale na widzę zeszło właśnie to ulepszenie, nie wiem dlaczego. 20 punktów many. Już żeśmy dwie zużyli platyny. Widzę, że trochę nam to zajmie. Kurde, już żeśmy 6 platyn zużyli. Całe moje oszczędności chyba dzisiaj pójdą. A, było miło mieć taką dużą ilość pieniędzy, skoro że teraz tak to szybko po prostu zużyjemy. Dobra, weźmy na razie ten groźny, bo w sumie punkty obrażeń też są bardzo dobre. Będziemy mieli plus 4 do punktów obrażeń. Zawsze coś. Ewentualnie kiedyś jak będę trochę przy kasie, to sobie jeszcze to spróbuję ulepszyć. Ewentualnie. Dobra, wróćmy do domu. Kurde, z 7 platyn żem zużył. Trudno, jeszcze kiedyś spróbuję to ulepszyć. Bo albo ulepsza się akcesoria pod obrażenia, właśnie punkty obrażeń, albo pod ochronę. Ja zazwyczaj ulepszam pod ochronę, żeby mieć jak najwięcej pancerza, ale obrażenia też są całkiem spoko, bo jakbyśmy wszystko mieli ulepszone pod obrażenie, mielibyśmy plus 20% do obrażeń, to jest całkiem sporo. Równie dobrze możemy mieć plus 20 punktów do obrony, a to już nie jest aż tak dużo, jakby się mogło wydawać. No też obrażenia możemy też sobie zwiększyć w ten sposób. Dobra, idziemy dalej. Dzisiaj jeszcze chciałem zrobić jedną rzecz.
A nawet dwie. A właśnie, chciałem stworzyć smartfon, bo niedawno udało mi się znaleźć licznik obrażeń. Kupiłem go właśnie od wędrownego kupca, który akurat niedawno tylko u mnie był. Musimy połączyć stoper, wykrywacz metali oraz licznik obrażeń na sekundę, by stworzyć gobliński aparat. Łącząc teraz gobliński aparat, opancerzony łowcę ryb, GPS oraz REC 3000 tworzymy PDA, czyli taki telefon, który łączy wszystkie te informacje. W tym momencie mamy wszystkie informacje tutaj podane, dostępne w grze. Możemy je jeszcze połączyć z mroźnym lusterkiem, lodowe lusterko. Akurat ja mam takie szczęście, że znalazłem to lodowe, bo jest jeszcze zwykłe lusterko, które możemy znaleźć w normalnych skrzyniach. Zaraz wam w sumie pokażę. No właśnie, możemy jeszcze połączyć ze zwykłym lusterkiem, magiczne lusterko, ale akurat ja akurat mam właśnie lodowe. No możemy połączyć właśnie z lodowym. I tym samym będzie właśnie łączyć wszystkie umiejętności tych przedmiotów, czyli przy pomocy telefonu możemy wrócić do swojego miejsca odrodzenia i mamy wszystkie informacje tutaj, jak widzicie, pokazane. To jest całkiem przydatny moim zdaniem item. Dobra, lecimy sobie dalej. Dzisiaj jeszcze chciałem stworzyć jeden z najpotężniejszych mieczy, którym jest... Czekajcie, to się nazywało chyba Ostrze Mroku, tylko potrzebuję tak. Muramasy, potrzebuję źdźbła trawy, potrzebuję swojego śmiercionośnego ognistego miecza dwuręcznego. Czego jeszcze? Potrzebuję, a właśnie, zguby światła. Łącząc te wszystkie cztery przedmioty przy ołtarzu zepsucia, który jest na którymś z zepsuć, na przykład tutaj możemy sobie iść, możemy właśnie połączyć je w jeden potężny miecz. Tak jak już kiedyś wspominałem, zamiast zguby światła możemy też tutaj dać rzeź, chyba to się nazywało chyba, krwawa rzeź. To jest właśnie miecz taki ten sam, tylko że po prostu z innego zepsucia. Dobra, chodźmy sobie tam. W sumie największy problem przy farmieniu tych itemów miałem chyba ze zdobyciem właśnie owego kwiatu, gdyż w sumie z pozostałymi przedmiotami nie miałem albo nie miałbym aż takiego problemu, bo jednak ten kwiat było mi ciężko zdobyć, bo dropił tylko z owych diablików. Dobra. I jak widzicie, możemy zrobić nocne ostrze, łącząc je właśnie z tymi czterema, łącząc je właśnie z tych czterech mieczy. Jeszcze jakie nam się trafiło, patrzcie, z ulepszeniem legendarny. 14 punktów obrażeń więcej, 10% szybkość użycia, rozmiar, odrzut, szansa na cios krytyczny. Jak widzicie, jest bardzo szybkie i bardzo duże. Zadaje aż 58 punktów obrażeń, więc jest naprawdę, naprawdę całkiem fajnym mieczem. Na dodatek, bodajże on ma chyba auto-swing. Tak, ma auto-swing, czyli ta rękawica już na dobrą sprawę nie jest aż tak potrzebna, chociaż zwiększa aż o 12 punktów szybkość walki w zwarciu, to się jeszcze zastanowię. Ewentualnie sobie kiedyś na coś to wymienię, ale właśnie w ten sposób zdobyliśmy właśnie nocne ostrze.
Które jest naprawdę mega moim zdaniem mocnym mieczem. Ma 16% szansy na trafienie krytyczne. No, ma wszystkie te ulepszenia. Na dodatek my jeszcze zbroja nam jeszcze troszeczkę zwiększa tą szansę na trafienie krytyczne. Dobra. Wróćmy sobie do domu i zróbmy jeszcze jedną rzecz. Chciałem zrobić jeszcze dzisiaj Star Cannon, czyli gwiezdne działo. Jedną z najpotężniejszych broni, aczkolwiek najdroższą, jedną z najdroższych, jeśli chodzi o amunicję, bo strzela gwiazdami spadającymi z nieba. Do jego stworzenia potrzebujemy nielegalnych części, które możemy kupić od czasu do czasu u naszego sprzedawcy broni, aczkolwiek widzę, że ich aktualnie nie ma. Mogłem je w sumie kupić, jak były. Dobra, to muszę chwilę poczekać, przespać parę nocy, aż w końcu będzie mi chciał sprzedać owe części, a w tym czasie jeszcze pozbieramy sobie materiały potrzebne do stworzenia tego owego działa. Było potrzebne 5 gwiazd, bodajże 20 sztabek meteorytu. Dobra. Pójdziemy sobie do naszego guide'a, żeby się upewnić, co było właśnie potrzebne. Tworzenie. Więc tak. Jest. Gwiezdna armata, 20 sztabek meteorytu. Gwiazdy z nieba i mini rekin. Aha, czyli pomyliłem się, czyli wcale nie potrzebujemy części, tylko mini rekina. Akurat mini rekina mamy. Możemy go właśnie połączyć z owymi częściami, by zrobić sobie właśnie gwiezdne działo. Tylko gdzie ja go miałem? W którejś z tych skrzyni ewidentnie. Tylko teraz go weź znajdź. To może stanowić dość spory problem. Pamiętam, że na pewno go tutaj odkładałem. Na pewno go nie sprzedawałem. Chyba. Prawdopodobnie. Tak, jest tutaj mini rekin, dobra. Możemy go teraz połączyć właśnie przy kowadle, tworząc tym samym właśnie gwiezdną armatę. Strzela spadającymi gwiazdami. Bardzo wysoka szybkość, brak odrzutu, aż 57 punktów obrażeń dystansowych. A zaraz przekonamy się, jak to działa. Mamy w sumie dość sporo gwiazd, dlatego też możemy tym strzelać. Dobra. Akurat się robi noc, to sobie trochę tych gwiazd pozbieram. Jak sami widzicie, ta armata jest naprawdę potężna, bo strzela mega dużą szybkością, a ma naprawdę całkiem spore obrażenia. No to tak ja jestem zrobiony pod mele, czyli pod bronię właśnie typu miecze, mace, a nie właśnie pod broń dystansową, więc te obrażenia mogłyby być jeszcze większe, gdybym sobie odpowiednio dobrał ekwipunek.
No naprawdę szybko strzela. Może nie będę tak szybko tych marnować, tych gwiazd. No, bo troszeczkę szkoda. Już zmarnowałem chyba z 20 sztuk. Dobra, poczekam sobie na noc i może zawalczymy sobie właśnie ze szkieletronem, żeby wam pokazać mniej więcej, jak mocno jest to działo. Też przy okazji przydamy się na finalnego bossa, którym jest Wall of Flesh, z którym sobie już za niedługo powalczymy. Tylko potrzebowałbym jeszcze lalki kuśnierza. O, jest tutaj. No dobra, to widzimy się już w... A chociaż nie, on w sumie jest tutaj. W sumie tu mogę go przyzwać, bo przypomniało mi się, że go w bibliotece tutaj umieściłem. Bo skapnąłem się, że tu w sumie jest stolik i krzesło, to możemy go właśnie w ten sposób tutaj, że tak powiem, umieścić. Dobra. To ja się chwilę prześpię. I musimy poczekać, aż będzie 7:30 bodajże, bo wtedy się zaczyna noc. Czyli jeszcze pół minuty. Ile mamy gwiazd? 273. Muszę ich troszeczkę oszczędzić. Mam nadzieję, że nie wystrzelam wszystkich, bo miałbym trochę przypał. Musiałbym co noc ją po prostu zbierać, a teraz latać i zbierać. Dobra. No i jest już noc. Dobra. Zakładamy sobie to. I teraz musimy tylko uśmiercić kuśnierza. Właśnie przyzwaliśmy szkieletrona i teraz korzystając z naszego działa, spróbujemy go pokonać. Zdrowie spada mu naprawdę szybko. A, dobra, nieważne. O, gwiazda z nieba spadająca, patrzcie. Zdrowie spada mu naprawdę mega szybko. Chociaż w sumie spodziewałem się trochę lepszych efektów, szczerze mówiąc. Fajnie, że ona ma przebicie, to może też atakować kilka celów naraz. No i padł. Tym sposobem właśnie wystrzelaliśmy 120 gwiazd. No, praktycznie zużyliśmy połowę, prawie połowę swojego całego dotychczasowego zapasu gwiazd, które do tej pory udało nam się przez całą grę zebrać. Brawo ja. Dobra, no to akurat, że zbliża się noc, to sobie trochę tych gwiazd pozbieram. No, dzisiaj się całkiem nieźle dozbroiliśmy, że tak powiem. Zdobyliśmy naprawdę dużo fajnych akcesorium przede wszystkim. Fajnie, że nam się też trafiło to z ulepszeniem legendarne, za to szkoda, że te właśnie buty nie straciły właśnie ten efekt ochrony. Dobra. To działo w sumie na razie sobie odłożę, żeby przypadkiem nie strzelać z niego i nie marnować amunicji. Te gwiazdy też. I będę musiał sobie ich zacząć trochę zbierać, żeby nam na finalną walkę starczyło.
Dobra. No to co? Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Wpadajcie również na mojego Discorda. Tak jak zwykle macie link w opisie zamieszczony. W opisie filmu. No i co? Ja już się będę powoli z Wami żegnać. Widzimy się już w następnym filmie. A na razie jedyne, co mogę Wam jak zwykle powiedzieć, to elo, elo.